W holu przed salą konferencyjną moksir można podziwiać efekty pleneru malarskiego Chrzanowskie Impresje. Chrzanowskie Impresje to tytuł wystawy prac, jakie powstały w wyniku pleneru malarskiego zorganizowanego w Chrzanowie. Podobne przedsięwzięcia artystyczne odbywają się od kilkunastu lat i wciąż cieszą się sporym zainteresowaniem. W tym roku udział w tym wydarzeniu wzięło dwunastu twórców z Chrzanowa, Krakowa, Chełmka. Niektórzy z nich w plenerze uczestniczyli nie po raz pierwszy.
Brałam udział już drugi raz w impresjach. Uważam, że jest to bardzo fajna inicjatywa i można na nowo odkryć miasto.
A Chrzanowianka?
Tak, zgadza się.
No i właśnie, jak się ogląda Chrzanów, patrząc z perspektywy malującego, a nie przechodnia?
No na pewno wtedy zwraca się uwagę na takie rzeczy, na które się normalnie przechodząc codziennie przez miasto uwagi nie zwraca i, i nie ma się na to czasu, więc to jest taki moment, żeby się zatrzymać na chwilkę i spojrzeć jakoś inaczej na to, co nas otacza.
Czy to jest potrzebne, żeby tak troszeczkę inaczej pokazywać to miasto niż z reguły? Nie, nie zdjęcia, nie pocztówki, ale właśnie takie indywidualne bardzo spojrzenie.
Oczywiście, że tak, bo to jest przede wszystkim pokazanie ludzkiego wytworu ręcznego, a nie przy pomocy nowoczesnych aparatów fotograficznych. To jest całkiem, co in, całkiem inaczej oddaje rzeczywistość przede wszystkim.
Jak Chrzanów jest widziany oczami artysty?
No ja już tu biorę nie pierwszy raz, także już go obmalowałam ze wszystkich stron, rynek tak samo, nawet do Urzędu Miejskiego malowałam, co poszły w świat moje obrazy.
Czy takie plenery jak ten są potrzebne?
No oczywiście, że tak. No, mamy okazję się troszkę rozwijać, no i zarazem pokazać tę miejscowość, w której jesteśmy, malujemy, jak wygląda i
Chrzanów uważa pan, że jest wdzięcznym obiektem do malowania?
no nawet dosyć, bo jest tu dużo takich jeszcze starych budynków, uliczek, nie, bo także można by było tu jeszcze trochę pomalować.
Artyści przedstawili znane mieszkańcom zakątki miasta widziane często w odmienny sposób. Dzięki ich pracom być może niektórzy odkryją piękno uliczek i zaułków niedocenianych przez chrzanowian, a pokazanych w zupełnie innym świetle. Jak napisano w katalogu wydanym do tej wystawy, mogłoby się wydawać, że po kilkunastu latach istnienia pleneru praktycznie każdy chrzanowski zakątek został naznaczony twórczym działaniem. A jednak za każdym razem artyści od nowa nas zaskakują. Wernisaż tej wystawy odbył się podczas Dni Chrzanowa.